Zaczęło się jak kolejna rutynowa kontrola, ale to, co wydarzyło się potem, zmieniło wszystko. Doświadczona czarnoskóra pułkownik, szanowana za swoją służbę i opanowanie, stanęła twarzą w twarz z policjantem, którego uprzedzenia były niemożliwe do zignorowania. Jego ton był ostry, słowa pełne założeń, a postawa wręcz krzyczała o niekontrolowanej władzy. Ale to nie był zwykły obywatel. Zatrzymał kogoś, kogo nie potrafił rozpoznać. Nie wiedział, że ma do czynienia z kimś, kto stawił czoła znacznie trudniejszym bitwom niż jego protekcjonalna postawa. Spokojna, lecz stanowcza, pułkownik opanowała sytuację w sposób, który go zaskoczył. Każdym słowem burzyła jego uprzedzenia i zmuszała go do skonfrontowania się ze swoimi czynami w sposób, jakiego się nie spodziewał. Na koniec nie tylko obroniła swoją pozycję, zmieniła całą narrację. Co zrobiła, że odebrało mu mowę? Zostańcie z nami, aby się dowiedzieć. Gdy policjant stał, górując nad jej oknem, jego pytania dotyczyły mniej powodu zatrzymania, a bardziej jej tożsamości. Skąd jesteś? Zapytał, mrużąc oczy z podejrzliwością. Pułkownik, ubrana po cywilnemu, pozostała opanowana. Widziała takie traktowanie już wcześniej i nie zamierzała się wycofać. Zamiast od razu odpowiadać, spokojnie zapytała. Czy jest jakiś powód, dla którego mnie pan zatrzymał, oficerze? Jej głos niósł autorytet osoby, która dowodziła oddziałami, stawiła czoła presji i poruszała się w sytuacjach znacznie bardziej intensywnych niż ta przydrożna konfrontacja. Ale policjant nie był gotów zrezygnować ze swoich założeń. Naciskał dalej, jego słowa stawały się coraz bardziej kąśliwe. Nie wiedział, nie mógł wiedzieć, że kobieta, przed którą stał, to ktoś więcej niż przypadkowa osoba. Miała swoją historię, dziedzictwo i obecność, które miały sprawić, że to spotkanie stanie się niezapomniane. Ton policjanta się zaostrzył. Prawo jazdy i dowód rejestracyjny, zażądał, ledwie ukrywając swoje zirytowanie. Pułkownik spokojnie podała mu dokumenty. Jej ruchy były pewne i celowe. Kiedy zerknął na jej prawo jazdy, jego postawa nieco się zmieniła, ale sceptycyzm w jego oczach pozostał. Szukając czegoś, czegokolwiek, co uzasadniłoby jego zachowanie, zapytał: Co pani tu robi? Jego głos brzmiał jak wyzwanie. Pułkownik wzięła oddech, starannie dobierając słowa. Jadę na spotkanie, odpowiedziała tonem stanowczym, ale pełnym szacunku. Za jej spokojną powierzchownością kłębiły się myśli o tym, jak najlepiej rozegrać tę sytuację. Wiedziała, że to nie była zwykła kontrola. Chodziło o władzę, uprzedzenia i sposób, w jaki ktoś decyduje się odpowiedzieć. Tymczasem w oddali zaczęła się gromadzić niewielka grupa gapiów, których zaciekawione spojrzenia dodawały do sytuacji Kolejny element napięcia. Policjant też to zauważył, ale nie ustępował, podwajając swoje wysiłki w przesłuchiwaniu. Nie zdawał sobie sprawy, że każde jego słowo i każdy jego gest prowadziły do momentu, którego nigdy nie zapomni. Cofnął się o krok, przeskanował wzrokiem samochód pułkownik, jakby szukając powodu do dalszego działania. Jego pytania stały się jeszcze bardziej nachalne, jego ton jeszcze bardziej protekcjonalny. Czy na pewno ten samochód należy do pani? Spytał, podnosząc brew, trzymając w ręku jej dowód rejestracyjny. Pułkownik nie mrugnęła nawet okiem. Tak, odpowiedziała stanowczo. Nie miała nic do udowodnienia, ale wiedziała, jak ważne jest pozostanie spokojnym w takich momentach. Nie chodziło tylko o nią, ale o przykład, który dawała innym. Napięcie w powietrzu było niemal namacalne. Grupa, która się zebrała, szeptała między sobą, niektórzy nagrywali telefonami. Policjant zerknął na nich. Jego pewność siebie zachwiała się na ułamek sekundy, ale szybko wrócił do roli. Proszę wysiąść z pojazdu, powiedział w końcu. Jego głos pewny, ale lekko niepewny. Pułkownik spojrzała mu w oczy, jej wzrok był nieugięty. Bez chwili zawahania otworzyła drzwi i wysiadła, stojąc dumnie i pewnie. Jej cicha siła wytrąciła go z równowagi. Nie podniosła głosu, nie wdawała się w kłótnię, nie musiała. Jej obecność mówiła sama za siebie. Tłum wstrzymał oddech, czując, że zaraz wydarzy się coś ważnego. Wtedy na miejsce podjechał kolejny samochód. Wysiadł z niego starszy rangą funkcjonariusz. Jego mundur był nienaganny, a postawa pełna autorytetu. Zlustrował scenę, jego spojrzenie zatrzymało się na pułkownika. Zapadła cisza. W jego oczach pojawiło się rozpoznanie. Pułkownik, wszystko w porządku? Zapytał z szacunkiem. Młodszy policjant zesztywniał, jego wyraz twarzy zmienił się z dezorientacji na przerażenie. Zorientował się, że kobieta, którą przesłuchiwał, nie była zwykłą osobą, ale zamiast się wycofać, wciąż próbował się bronić. Zachowywała się podejrzanie, wykrztusił, jego głos był defensywny. Starszy funkcjonariusz spoważniał. Ma pan na to dowody, czy kierujemy się uprzedzeniami? Tłum ucichł, pułkownik nie powiedziała ani słowa. Młodszy oficer wyraźnie się denerwował, ale jego duma nie pozwalała mu ustąpić. I wtedy pułkownik przemówiła. Oficerze, czy wie pan, kim jestem? Zapadła cisza. Starszy policjant zrobił krok do przodu. To pułkownik Johnson, odznaczona weteranka, która służyła krajowi przez ponad 20 lat. Tłum westchnął. Młodszy policjant pobladł. Pułkownik spojrzała mu w oczy. To nie chodzi o mnie. Chodzi o to, jak traktuje pan ludzi, bo następnym razem to może być ktoś bez tytułu. Gdy starszy funkcjonariusz odciągnął młodszego na bok, tłum zaczął bić brawo, a gdy pułkownik odjechała, jej telefon zawibrował. Dziękuję, zmieniła pani więcej niż jedno życie. Uśmiechnęła się. To nie były wielkie zwycięstwa, to były kroki w stronę zmiany.